Cześć! Tym razem 5 zwrotów, które mogą się przydać w podróży. I pierwszym takim zwrotem będzie I'm just browsing, co oznacza tylko się rozglądam. Na przykład, when approached by a shop assistant, I said, I'm just browsing, thank you. Drugim zwrotem, który może się przydać, będzie where can I catch a taxi? Where can I catch a taxi? Gdzie mogę złapać taksówkę? Excuse me, where can I catch a taxi to the city center? Następnym zwrotem może być I'd like a table for two. Poproszę stolik dla dwóch osób. Good evening, I'd like a table for two, please. Czwartym zwrotem będzie How much is the entrance fee? Ile wynosi opłata za wejście? Na przykład How much is the entrance fee for the museum? I piątym zwrotem będzie I'd like to book a room. Chciałbym, chciałabym zarezerwować pokój. Hello, I'd like to book a room for tonight, please. Wszystkie zdania wraz z tłumaczeniami będą w opisie do tej rolki. Mam nadzieję, że te zdania Wam się przydadzą. Miłego dnia!